Handlować w niedzielę czy nie? Oto jest pytanie, które w Radomiu urosło do rangi społecznego problemu. Na tyle dużego, że władze Radomia zdecydowały się na ogłoszenie w tej sprawie konsultacji społecznych.
Ja przypominam, że konsultacje społeczne są obowiązkowe w momencie, kiedy konkretna liczba czy to radnych, czy to mieszkańców naszego miasta, czy też prezydent miasta Radomia zgłosi taki wniosek, wtedy one są przeprowadzane, więc w tym momencie to jest wynik regulacji, które sami przyjęliśmy.
Do dyskusji włączyła się także kuria diecezji radomskiej, publikując list do wiernych Radomia i diecezji, w którym zachęca do udziału w konsultacjach i do głosowania na wolną od handlu niedzielę.
My też nie możemy milczeć wtedy, kiedy jest głos w dyskusji. Nasz głos jest jednym z głosów dyskusji. Nie dość tego, chcę powiedzieć, że no właśnie, kwestia świętowania niedzieli, my tutaj po prostu głosimy to, co było głoszone od dwóch tysięcy lat, bo przykazanie Boże to jest nawet jeszcze wcześniejsze niż, niż nauczanie samego Pana Jezusa.
List wywołał lawinę internetowych komentarzy, w większości krytykujących stanowisko kurii.
Tak naprawdę inicjatywa poszła od strony ludzi świeckich. Bo oczywiście komentarze są ze strony ludzi świeckich. Ja mogę powiedzieć, my mamy głosy ze strony ludzi świeckich. Chodzi mi na przykład ruchy, stowarzyszenia, ruchy katolickie. Teraz powiedzmy w kontekście konsultacji jest taka, robi się troszeczkę taka większa wrzawa, komentarze, ale przecież Akcja Katolicka od dawna, to jest od miesięcy, głosi, propaguje tę akcję Nie kupuję w niedzielę.
Krytykujący stanowisko kurii najczęściej podnoszą kwestię ekonomiczną związaną z zakazem handlu w niedzielę.
Kwestia ekonomiczna zdecydowanie jest problemem i to, z tego sobie zdajemy sprawę, ale myślę, że też trzeba sobie zdać sprawę, że także od strony ekonomicznej sytuacja nie jest jednoznaczna. Dlaczego? Kto zgłosił uchwałę do Rady Miasta? Zgłosiło Stowarzyszenie Kupców Polskich. A więc możemy domniemywać, że pierwszym motywem tej uchwały nie były względy religijne.
Konsultacje społeczne w kwestii handlu w niedzielę potrwają do końca lutego. Ankiety można pobierać w pokoju numer sto cztery i Biurze Obsługi Mieszkańców Urzędu Miejskiego, Biurze Rady Miejskiej przy ulicy Moniuszki oraz w Centrum Organizacji Pozarządowych przy ulicy Struga. W wymienionych miejscach można także składać wypełnione ankiety.